Siema, dzisiaj pokażemy Wam coś wyjątkowego, bo zabieramy Was do parku maszyn, gdzie żużlowcy przechowują swoje motocykle w trakcie zawodów, ale chcemy zwrócić uwagę na coś konkretnego, na te postery. Tutaj widzicie Bartka Zmarzlika, bo to jest boks Bartka Zmarzlika, w którym zaraz trzykrotny mistrz świata sobie usiądzie. Natomiast każdy z zawodników Platinum Motoru Lublin takiego postera przy swoim boksie się doczekał. I to jest fajne, to jest nowe, to jest inne, ale to, co mnie podoba się najbardziej, to fakt, że takich samych posterów po drugiej stronie parku maszyn doczekali się także goście. Jesteśmy po drugiej stronie, tutaj widzicie Martina Vaculika i jego boks. Słowak także się tutaj zaraz pojawi i cała drużyna, w tym wypadku Stali Gorzów, także takie postery przy swoich boksach ma. Trzeba to podkreślić, że te drużyny, które przyjeżdżają do Lublina, przyjadą tutaj w jednym sezonie raz w takim składzie, no może dwa, jeżeli spotkają się w playoffach, a więc taki wydatek, takie przygotowanie jest bardzo, ale to bardzo jednorazowe i na pewno sprawia, że no goście też poczują się tutaj komfortowo. Brawa dla Lublina za piękną gościnę.